Cześć, witam was w tym odcinku. Dzisiaj zobaczymy sobie bitwę K W osiemdziesiąt pięć. To też ma związek z trzecią kampanią i jej pierwszym etapem, pierwszą fazą, która się już kończy. Wiadomo, zaraz przesiadamy się na ósemki, ale wydaje mi się, że i tak warto poruszyć wątek szóstych poziomów, jakie pojazdy były najlepsze w tej kampanii, znaczy w tej fazie kampanii i dlaczego. No i w tym odcinku troszeczkę więcej pojazdów sobie porównamy niż tylko K W osiemdziesiąt pięć, ale od niego zaczniemy. Więc na początek. Ja tym czołgiem grałem najwięcej bitew w tej pierwszej fazie, więcej niż te trzydzieści siedem na pewno. Lightem oczywiście, mówię teraz, mam na myśli tego lighta amerykańskiego z magazynkiem lub też bez. Dlatego, że po prostu był on w miarę, w miarę uniwersalny. Tak się złożyło, że akurat mieliśmy takie rejony, takie mapy, że ten czołg się przydawał na prawie każdych, w każ-, prawie w każdych warunkach braliśmy jeden czy dwa K W osiemdziesiąt pięć. Jak była mapa miejska, to wiadomo więcej. I teraz pytanie, dlaczego? Działo jest w miarę okej, szybko ładuje, penetracja jest przyzwoita, choć bez szaleństw, bez szaleństw, dlatego że jeżeli dobrze spojrzymy, jest tylko sto siedemdziesiąt milimetrów, a na złocie dwieście dziesięć, co nie jest wcale dużą ilością. Pancerza nie ma tu takiego grubego, tak? Coś tam dyngniemy, jakieś papierowe czołgi wiadomo będą miały problem z nami, ale jak dojdzie do konfrontacji z drugim takim, to on raczej prawie się od nas nie dyngnie na sto procent. E, mobilność jest ok. Można nawet powiedzieć, że ten czołg przypomina troszeczkę meda, a nie, e, sprawuje się jak typowy heavy. Więc tutaj kilka rzeczy, kilka rzeczy przedstawiłem atutów za tym, że ten czołg mógł być, e, dobry i mógł też być, no, w pewnych aspektach znacznie lepszy. E, I dlaczego mówię, że no, nie jest taki genialny? Czy widzę jakieś inne pojazdy, które mogłyby być lepsze od niego lub które były w czasie tej kampanii? Uważam, że tak. E, bardzo dobrą alternatywą dla K W osiemdziesiąt pięć jest M sześć. Amerykańska, e, szóstka, <laughs> tak jak czołg nazywa się M sześć, to też jest szóstką w wocie, tak się akurat złożyło. E, dziewięćdziesiąt milimetrów działo, bardzo dobra penetracja, wysoka szybkostrzelność, lepsza mobilność i wydaje mi się, że może nawet lepszy pancerz. To są atuty, które przeważają na korzyść M sześć i, e, jeżeli, mm, przynajmniej u nas w klanie jak to wyglądało, jeżeli ktoś miał, pod koniec kampanii oczywiście, bo na początku się nie skapnęliśmy, jeżeli ktoś miał M sześć i ktoś miał K W osiemdziesiąt pięć, to częściej wybierany był gracz z M sześć. Oni byli w pierwszej kolejności wybierani do bitew, dlatego że chyba ten pojazd po prostu był lepszy i jest lepszy. Nie mówię, że ten czołg zawsze będzie lepszy od K W osiemdziesiąt pięć, ale zazwyczaj troszeczkę lepiej się sprawował w walce. Mm. Zależy też wiele, wiadomo, od tego, jakie ma, jaką mamy załogę i jakie wyposażenie na każdą z tych maszyn, bo to też ma pewno jakiś wpływ na, e, skuteczność maszyny.
Więc, e, tutaj taka moja, e, sugestia, jeżeli ktoś ma M sześć w kampanii i ktoś go nie wybierał, to warto było zasugerować dowódcy: ej słuchaj, M sześć też jest bardzo dobrym pojazdem i, e, może nawet lepszym, więc na pewno powinniśmy brać coś takie dwie trzy sztuki do każdej bitwy na mapach miejskich, a nie tylko K W osiemdziesiąt pięć. Em, pomijam K W dwa, no bo jednak to jest, wiecie, jaki pojazd zbyt losowy, raczej się go nie używało, ewentualnie jedną sztukę. Więc to, to tyle, jeżeli chodzi o heavyki. Teraz można przejść do lightów i medów. Mamy tam całkiem sporo pojazdów do wyboru. Mamy Cromwell, mamy T trzydzieści siedem, mamy, e, Hellcaty, to tutaj akurat T D K, tak? E, troszeczkę tych pojazdów było. Czy jakieś T D ki wyjątkowo dobre oprócz Hellcata, to nie wiem, ale raczej tylko chyba Hellcat. Em, no jeszcze był Tok, ale to ewentualnie do takich specjalnych zadań jak blokowanie jakiegoś przesmyku, przejazdu, coś w tym stylu. Arteria to M czterdzieści cztery była chyba najlepsza. I dlaczego akurat T trzydzieści siedem według mnie jest lepszy od Cromwella? Według mnie dlatego głównie, że jednak jeżeli takie T trzydzieści siedem wyjadą w trójkę, to one powinny sobie poradzić z trzema Cromwellami. Na jakiej podstawie tak sądzę? A dlatego, że mają magazynek, o ile mają oczywiście magazynek, a nie to zwykłe działo. I to jest taki firepower, że jednak no, przeciwnik nie wytrzyma tego. Cromwelle są papierowe, T trzydzieści siedem jest papierowe, lecz T trzydzieści siedem ma camo w ruchu. Czyli na pewno trudniej jest jej zaświecić. Em, to jest plus tego pojazdu. Także mobilność w T trzydzieści siedem, jak i w Cromwellu jest bardzo dobra, chyba, lecz, chyba lepszą ma T trzydzieści siedem, nie mówię, że na sto procent, ale wydaje mi się tak. Em, I wniosek jest prosty, jeżeli T trzydzieści siedem mogą wyjechać na Cromwella trzy i zabić je, to dlaczego by je nie wybrać po prostu, prawda? Więc tutaj taka jest moja po prostu opinia, jednak T trzydzieści siedem, e, no z magazynkiem mają tą przewagę pakietu, e, magazynka i to wygrywa. Gdyby nie miały magazynka i miały tylko to zwykłe działo, wtedy można byłoby się zastanowić. Okej. Wiadomo, są też minusy magazynka, jak reload potem kilkunastosekundowy, no ale coś za coś. A normalne działo jest do wyboru, aczkolwiek no ono troszeczkę jakoś mi się nie podobało. Wtedy już wolałbym chyba Cromwella wybrać. Natomiast jeżeli chodzi o Hellcata, to na pewno dobry snajper. A jeżeli chodzi o Artę, to na M czterdzieści cztery, bo jednak Hamel, y, jest większy, chyba wolniejszy i dlatego tutaj, y, gorzej się sprawdzał. Mm, no. A, jeszcze jeden ostatni pojazd, typ sześćdziesiąt cztery. Czołg teoretycznie znikąd się, e, tutaj nam pokazał. Nikt się nie spodziewał, że będzie on jakoś często wykorzystywany, a jednak świetny spotter, bo szybki, e, może nawet lepszy od T trzydzieści siedem i jeszcze stałe pociski przeważają na jego korzyść. Wydaje mi się, że on był lepszym spotterem na pewno niż Cromwell.
Ale no to zauważyłem po prostu z tego, jak jechał na przykład na środek mapy, ten pojazd, to, to zdecydowanie lepiej spotował i do tego się sprawdzał. Jeżeli chodzi o samą bitwę, tutaj nie było co komentować, jechałem przed siebie, robiłem killa osiem, udało mi się złapać, trzy tysiące damage'a, całkiem dobra bitwa. Eee, przeciwnicy byli całkiem słabi, bo jednak totalnie mnie olewali albo jakby pozwalali mi strzelać, więc tutaj taki wynik mi się udało zrobić. Podsumowując, uważam, że K W siedemdziesiąt pięć było jednym z topowych pojazdów w czasie tej kampanii i był bardzo często wykorzystywany, lecz, e, także inne pojazdy mogły go spokojnie zastąpić. No i tym, e, chciałbym zakończyć ten odcinek. Dzięki za uwagę, na razie, cześć.